No, czy może być piękniejsze miejsce do zrobienia sobie kawy na skale? Tatuś Muminka by się ze mną zgodził. Nie może być piękniejszego miejsca. Jestem na takim skrajnym cypelku okolicznym. W tych wodach tam z tyłu za mną, tam jest taka ta duża plaża z jaskiniami, którą pokazywałem. Rozbijały się statki hiszpańskiej armady spieszące z pomocą angielskim katolikom, żeby wyzwolić ich spod jarzma królowej Elżbiety. No oczywiście się nie udało. Te, te statki tonęły tutaj jak, jak stateczki z kory. Tak jak mówiłem, irlandzkie wybrzeże, północny Atlantyk, niebezpieczne, postrzępione, skaliste. Jest tutaj wiele plaż, gdzie są po prostu zakazy pływania, bo są niebezpieczne prądy, skały i tak dalej. Patrzcie, przerzucam się na tryb, żeby to ładnie wyszło. Przerzucam się na tryb. O, może tym paluszkiem. Tu jest moje studio nagraniowe. Torba, lornetka, on desire, ze mną jeździ, kawa się robi, statyw. O, takie piękne okoliczności. Tam dalej pokażę jeszcze. Tam jest wyjście na Atlantyk już. Takie różne formy skalne. Proszę. A tutaj jest takie zejście. Przejdę, mam nadzieję, że tutaj to będzie uwidoczni. Tutaj jest taki, o, do łódek, do wodowania łódek taki pomost. Więc Irlandia, West Coast w całej okazałości. Woda się chyba już gotuje. Idę sobie robić to, co trzeba.
Cześć, witam wszystkich. <clears throat> Ułożę się tutaj na, na skalę. On Desire ze mną. Kontynuujemy seminarium na temat ludzkich pragnień i motywów działania. Jest jeden aspekt, który tutaj będzie mi utrudniał, czyli obecność tych tak zwanych chyba midgets, czyli tych małych muszek. Wszędzie włażą, opadły mnie. Nawet, nawet do kawy mi wpadają, więc muszę sobie przykryć. Więc pamiętajcie, zawsze jest, jak mówił Jordan Peterson, nie ma takiego miejsca w naszej rzeczywistości, w którym nie byłoby możliwości pojawienia się węża. To jest fundamentalna prawda, fundamentalny mit o rodzaju ludzkim. Zawsze jakieś zło jest przynajmniej możliwe, jeśli nie obecne. The Evolution of Desire, ewolucja e, pragnień. Będę się drapał, więc przepraszam, ale, ale gryzą wszędzie. Więc kontynuujemy tą część biologiczno-behawioralno-ewolucyjną. Pozostanie nam jeszcze jeden, jeden rozdział biologiczny, ten biologiczny system motywacyjny i później przejdziemy już do części stricte filozoficznej, jak już niejednokrotnie powtarzałem, filozoficzno-religijnej. Irvine zaczyna jak zwykle od cytatu, w tym przypadku jest to Arthur Schopenhauer, który ostatnio też jest u mnie na biurku. Schopenhauer twierdził, no miał bardzo, bardzo, miał dość sceptyczny e, taki pryzmat patrzenia na naturę ludzką, ale według mnie dość, dość, dość realistyczny. Był genialnym obserwatorem, być może zawężał swoje pole badań i obserwacji, ale mniejsza z tym. W każdym człowieku, nawet w tym najbardziej dostojnym, szlachetnym, yy, znajdują się głębie jego natury, zbiorowisko niskich i pospolitych pragnień, które konstytuują nas jako zwierzęta. Był czas na ziemi, kiedy nie było w ogóle pragnień. Tak? Nie było człowieka, nie było zwierząt z ewolucyjnego punktu widzenia. Później pojawiły się stworzenia, które mogły pragnąć. I Irvine pyta, w jaki sposób to się stało, w jaki sposób osiągnęły tą, tą zdolność. Oczywiście naturalna selekcja, yy, motywacja się pojawiła, bardzo prymitywne pragnienia, żeby przetrwać, rozmnożyć się. Te, które były, te stworzenia, które były wyposażone w te, w te, w te motywacje, w tą umiejętność, po prostu miały większą szansę na przetrwanie i na reprodukcję.
Zostały w ten sposób tak zaprogramowane specjalne pragnienia, czyli to, co już Irvine niejednokrotnie powtarzał, feel good, feel bad, tak? To, co przyjemne, bezpieczne, komfortowe, to, co nieprzyjemne, niebezpieczne, niekomfortowe, zagrażające naszemu życiu i naszemu dobrostanowi. Ludzie pojawili się na świecie, na tej scenie, o na tej scenie. Pięknie to pasuje do tego, o czym będę mówił. Dość, dość późno, dźwigając już ten bagaż ewolucyjny. Oczywiście koncepcje ewolucji są różne, nie wszyscy się z tym zgadzają, ale fakt jest taki, że jednak człowiek ewoluował chociażby w ramach swojego gatunku, zyskiwał umiejętność adaptacji do zmieniających się warunków środowiskowych i było to przekazywane i jest to przekazywane w genach. Nie tylko w wychowaniu też oczywiście, ale geny, geny, geny. Za, zaawansowana zdolność pragnień, czyli ta już taka wyższa, tak? Gdzie, gdzie wchodzi już w, w rolę rozum. Zwierzęta tego nie mają, niższe formy życia tego nie mają. Pragniemy konkretnych rzeczy na tym takim właśnie zwierzęcym niskim poziomie, czyli Irvine znowu mówi, pragnienia seksu, jedzenia lodów, czegoś słodkiego, czegoś tłustego, dobrego, a także takie trochę bardziej już złożone, czyli takie bardziej ludzkie, czyli pragnienie podziwu, uznania, akceptacji od innych ludzi. O, to było poruszany ten temat. Znowu telefon. Jestem. Zjedzą mnie chyba. Trudno, czego się nie robi dla, dla wyższych idei. Czyli tak, yy, te wszystkie pożądania, pragnienia konkretnych, dość takich niskich rzeczy. Organizmy żywe adaptują się do zmian środowiskowych, reagują po prostu na bodźce yy, środowiskowe, rośliny nawet, tak? Czyli to jest reakcja automatyczna, ten automatic physiological response, tak? Słonecznik się odwraca do słońca, prawda? Są rośliny, które się zamykają w jakichś yy, przypadkach, prawda, nie wiem, ataku jakichś tam zwierząt i tak dalej, i tak dalej. Formy życia wyposażone w system nerwowy mają zdolność reakcji na zmiany środowiskowe, czyli ten reflexive responses, tak? Yy, szybsze od tych physiological responses, czyli on też tutaj rozdziela na bardziej prymitywne te reakcje i, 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 i wyższe po prostu.
I zwiększona szansa na przetrwanie, reprodukcję. Instynkt zwierząt, takie właśnie rzeczy jak budowanie gniazda, yy, robienie zapasów, tak? Różne teorie na ten temat. Dlaczego zwierzęta to robią? Czy odczuwają jakiś przymus wewnętrzny, jakiś, jakiś po prostu yy, program nimi steruje? Czy na przykład poczucie właśnie przyjemności, że siedzenie na jajkach kurze, on tam się odwołuje do przypadku kury, sprawia kurze przyjemność, czy ona odczuwa przymus siedzenia na tych jajkach, niezależnie czy jest to przyjemne, czy nie. I stawia pytanie, to jest po angielsku chicken and egg question. Które, która ze zdolności pojawiła się pierwsza? Czy możliwość odczuwania przyjemności, nieprzyjemności, czy umiejętność pragnienia? Behawioralny punkt widzenia. On tutaj taką sztuczną sytuację nakreśla, że naukowcy starają się od podstaw zbudować kurę, tak, i wyposażyć ją w różne umiejętności. I właśnie co, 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 co było pierwsze, co było później. Robotic hen, to jest po angielsku. I niektórzy właśnie mówią, że w tym świecie zwierzęcym działa ten czysty, taki refleksywny, nie wiem jak to tam po polsku jest, automatyczna odpowiedź na bodziec środowiskowy. Tylko teraźniejsze te stymulatory, te bodźce wpływają na zachowanie zwierząt, ale stawia pytanie, co na przykład z planowaniem, tak, z gromadzeniem zapasów. Czyli jest wśród zwierząt w świecie zwierzętym, zwierzęcym pewna też umiejętność wybiegania w przyszłość. Także takimi motywatorami są nie tylko te rzeczy zakodowane w genach, ale także to środowisko, w którym żyjemy. Czyli na przykład rodzice dla dzieci też są pewnymi zewnętrznymi stymulantami, bodźcami. Na początku oczywiście jest to zmuszanie, używanie jakiegoś, jakiejś tam ograniczonej siły, prawda? Jak dziecko dorasta, staje się coraz bardziej rozumne, komunikacja się po prostu komplikuje, staje się bardziej złożona. Rodzice coraz bardziej starają się motywować dziecko, żeby samo robiło pewne rzeczy. Nakładają pewne motywy, bodźce, mówią, że jak nie posprzątasz pokoju, to nie będzie bajeczki i tak dalej, i tak dalej. Inni motywatorzy to na przykład szef pracy, nauczyciel, małżonek, trener, dziekan na uniwersytecie, strażnik więzienny, a także na przykład jeśli chodzi o zwierzęta, treserzy zwierząt. To właśnie jesteśmy w tym, w tym polu badań behawioralnych, behawiorystycznych. To jest bardzo ciekawa dziedzina, tak jak mówiłem, troszkę zajmowałem się tresurą psów. Też czytałem o, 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 o tresurze niższych form życia. Delfiny są bardzo inteligentne, ośmiornice można nawet tresować, kury, więc, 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 więc to są różne zwierzęta. Zwierzęta uczą się, jak, zachow- jak, zach- jak się zachowywać, co przynosi karę, co przynosi przyjemność. Właśnie te reflexive behavior.
I występują właśnie te motywatory, te zachęcacze, to jest po angielsku incentives, incentives, nie wiem jak to się wymawiam, negative, positive. Mówiłem już o tym kwadracie behawioralnym, negatywna kara, pozytywna kara, negatywne zachęcenie, reinforcement, pozytywne. To jest ten kwadrat behawioralny, który się stosuje między innymi w tresurze psów. W pięćdziesiątym roku, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, doświadczenia ze szczurami. W klatce jest lewarek, który z tym, podczas tego doświadczenia właśnie szczury naciskają ten lewarek i jak naciskają ten lewarek, to stymulowane są określone rejony mózgu odpowiedzialne za, za odczucie przyjemności. No i on mówi, że te szczury wielokrotnie naciskały ten lewarek, zapominając nawet o jedzeniu czy spaniu. Także z mułami, że też muły można sterować za pomocą właśnie stymulacji konkretnych ośrodków w mózgu. No ale co z ludźmi, co z ludźmi, tak? Przytacza szereg doświadczeń, ja tu tylko tak lecę po prostu, żeby zarysować, zachęcić do przeczytania tej książki. Doświadcza, doświadczenia. Pacjent podpięty pod aparat stymulował tysiąc pięćset razy swój mózg w ciągu trzech godzin, wywołując po prostu orgazm. Czyli można, te szczury też po prostu umierały pod wpływem przedawkowania tej przyjemności, jednocześnie zapominały o jedzeniu, więc bardzo ciekawa sprawa, że za pomocą stymulacji zewnętrznej jesteśmy w stanie zmienić zachowanie organizmu żywego. Doświadczenie wywoływania depresji też Irvine bardzo, uznaję to za bardzo ciekawą rzecz. sześćdziesięciopięcioletnia, ale gryzą, no, sześćdziesięciopięcioletnia kobieta z Parkinsonem, stymulacja mózgu. Klik, klik. I nagle y, oni ją źle chyba jakoś tam podpięli y, pod, pod tą aparaturę i sztucznie w sposób, y, nie chcieli tego zrobić, wywołali po prostu w tej pacjentce depresję. Ona tej depresji wcześniej nie miała. Y, mówiła, że nie ma ochoty dłużej żyć, czyli zaburzyli jej ten system motywacji mimowolnie. Pojawiło się siedem z dziewięciu symptomów depresji, tak jak smutek, poczucie pustki, bezwartościowości, brak zainteresowania przyjemnościami, pobudzenie, zmęczenie, osłabiona koncentracja, nadmierne poczucie winy, zainteresowanie śmiercią. Nie było tylko dwóch, dwóch takich charakterystycznych dla depresji symptomów, czyli spadek wagi i zaburzenie snu. Później ją włączyli i kobieta powróciła do stanu normalnego, zaczęła żartować w kilka minut. Czyli można wywołać depresję w sposób sztuczny. Później zaczęto się tym interesować i za zgodą pacjentki zaczęto znowu włączać i wyłączać jej tą depresję, powtórzyć ten eksperyment za jej zgodą. I nawet ją oszukiwali, że włączają właśnie teraz stymulację mózgu, ale w tym momencie ona nie miała depresji. Czyli, prawda, oszukiwali ją, nie stymulowali naprawdę tego ośrodka odpowiedzialnego za system motywacji i ona depresji nie miała. Czyli wpływali na te ciało migdałowate, na limbiczny układ.
Czyli po prostu zaburzali system motywacji za pomocą jakiegoś tam podłączania prądu do odpowiedniego obszaru mózgu. Inne doświadczenia, stymulacja e, mózgu pacjenta w depresji, który miał myśli samobójcze. Natychmiastowy efekt, poprawa nastroju. I Irvine tutaj zauważa, że jest coś zadziwiającego i strasznego w tym, że podłączenie pod aparaturę, stymulację, wpływa na chęć bądź niechęć do życia. I wraca znowu do tego pytania, co było pierwsze, czy zdolność odczuwania przyjemności i nieprzyjemności, czy zdolność, zdolność rozmaitych pragnień. I on analizuje różne, różne szkoły jazdy, ale uważa, że te dwa aspekty są ze sobą ściśle skorelowane i połączone. I przypuśćmy, bierze właśnie znowu ten przykład tworzenia od podstaw sztucznej robotic hen, sztucznej kury i wyobraźmy sobie kurę, która jest wyposażona w umiejętność odczuwania przyjemności, nieprzyjemności, ale bez zdolności pragnienia. W tym momencie szybko by zeszła z tego świata, ponieważ nie miałaby motywacji właśnie, żeby uniknąć tego, co złe, dążyć do tego, co dobre, mimo że odczuwałaby te dwa stany, czyli na przykład jakby szedł lis, to by stała i, i, i szybko by po prostu została zjedzona. Nie pożyłaby długo. Z drugiej strony, gdyby mogła pożądać, ale nie miałaby możliwości odczuwania przyjemności, nieprzyjemności, jej pożądania byłyby kompletnie nieskonkretyzowane, czyli byłaby w pewnym, pewnym po prostu zawieszeniu i nie podejmowałaby żadnych działań. Dopiero kura wyposażona, a organizm wyposażony w dwie te umiejętności jest w stanie formułować pragnienia, unikać nieprzyjemności, dążyć do przyjemności oraz podejmować pewne działania, które zmierzają do osiągnięcia bądź uniknięcia jakiegoś stanu, celu. Nagroda za czynności przynoszące przyjemność, dobrostan, bezpieczeństwo, kara za czynności, które są temu przeciwne. I oczywiście znowu ten wniosek, że sprzyja to przetrwaniu i reprodukcji. Zdolność pragnienia, odczuwania jest więc skorelowana. Prawdopodobnie pojawiła się razem. Jeśli chodzi o człowieka, no to oczywiście człowiek jest w stanie formułować bardziej złożone pragnienia, cele, sięga w przyszłość, formułuje te właśnie te chains of desire, te łańcuszki pragnień. Mówiłem już o tym wcześniej. Instrumentalne pragnienia, które mają na celu, formułowane przez intelekt, przez rozum, które mają na celu właśnie osiągnąć cele, które są często podsuwane przez emocje, naszą biologię. Nie tylko umiejętność odpowiadania na bodźce występuje w człowieku, ale także umiejętność planowania bardzo skomplikowanych nieraz akcji i działań. Coraz wyższe poziomy pragnień się pojawiały wraz z rozwojem człowieka.
Aż do właśnie tych non-hedonic terminal desires, czyli na przykład właśnie kliknięcie językiem, nic mi to nie daje, ale chcę, prawda? Czy mam ochotę teraz się przejść? Czy zrobić coś, co nie przyniesie mi bezpośredniego jakiegoś profitu, przyjemności, ale po prostu zdecydowałem, że, że, że to chcę zrobić. Zwierzęta wydaje się, że tej umiejętności nie mają. Czyli jak organizm ma system nerwowy, to uzdalnia go to do odpowiadania na bodźce. Tak? Kamień, o, gdzie jest tu jakiś kamień? Nie ma luźnego kamienia, kamień na bodźce nie odpowiada. U człowieka oczywiście ta zdolność myślenia, pamiętanie, to jest coś bardziej, bardziej, bardziej już zaawansowany level. Pojawiły się w ten sposób motywacje i pragnienia. I tutaj autor przechodzi znowu do, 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 do analizy, czego, jak działa intelekt. I zgodnie z tym, co Schopenhauer twierdził, Irvine też sugeruje, że intelekt funkcjonuje jako dodatek do emocji. Może wa- można walczyć z tym systemem wewnętrznym, biologicznym, ewolucyjnym, z tym systemem motywacji. Można próbować na przykład chcieć, żeby seks nie był przyjemny, a, albo żeby uczucie głodu długie nie było nieprzyjemne. No ale jednak jest nam z tym trudno. Jesteśmy też bytami cielesnymi, biologicznymi. Większość czasu jednak intelekt służy temu systemowi, czyli tworzy właśnie te instrumental desires, tak? Które dążą do zrealizowania celów podsuwanych przez nasz system wewnętrzny, motyw- motywacyjny, ewolucyjny, biologiczny. System, intelekt opracowuje strategię, jak osiągnąć przyjemność, bezpieczeństwo, właśnie jakiś komfort i uniknąć dyskomfortu. W podsumowaniu przytacza jakąś hinduską mądrość, hinduską księgę, święty tekst hinduizmu tysiąc pięćset lat przed Chrystusem i tam napisano, że na początku nie było chaosu, nie było słowa, tak jak jest w Biblii, w mitologii greckiej, tylko na początku było pragnienie, desire, tak? Więc to jest takie e, śmieszne. Z naukowego punktu widzenia zdolność pragnień to dość późna rzecz, biorąc pod uwagę oczywiście całą tę koncepcję ewolucji e, świata. Jest to ostatni z trzech wielkich cudów w historii kosmosu całego. Pierwszym cudem jest stworzenie. Autor używa tego słowa stworzenie. Jest, jest, co jest, jest, jest czymś zadziwiającym, że jest raczej coś niż nic. Tak? Tu wracamy do, do, do filozofii, do, do, do filozofii Leibniza. Tak?
który właśnie stwierdził, że postawił taki pytanie, dlaczego jest raczej coś niż nic, że jest coś zadziwiającego w tym fakcie. Drugi cud w historii kosmosu, czyli powstanie życia, ożywionych form bytu. No i trzeci, zyskanie zdolności motywowania się, szukania, a nawet nadziei, szukania sensu, nadziei. Przed tym zjawiskiem, pisze Irvine, przyroda, świat, kosmos był wypełniony aktywnością, ale bezcelową, nieświad-, znaczy nie bezcelową, nieświadomą raczej, tak? Pojawienie się zdolności formułowania celów i zmierzania do nich. Pojawiło się wtedy w kosmosie coś takiego jak znaczenie, sens, celowe dążenie, świadome dążenie. Tutaj może dodam, że od siebie, że pojawiło się w tym momencie coś takiego jak uczucie nienasycenia i frustracji. Nienasycenia, że czegoś nie mamy, nie znajdujemy się w jakimś stanie, a chcielibyśmy. A skoro nie możemy tego osiągnąć, pojawia się co? Frustracja i niezadowolenie. Tak więc jesteśmy w tej części biologiczno-ewolucyjno-behawioralnej. Tutaj dotarły do mnie głosy, no dobra, dobra, ale ten autor to jest taki jakiś chyba determinista. Usiądę sobie, bo zdrętwiałem. Determinista, jakiś taki zafascynowany behawioryzmem, właśnie tymi takimi sprawami, które sugerują, czy chociażby mogą sugerować, że człowiek nie ma wolnej woli, jest tylko takim zwierzęciem. Otóż tak nie jest do końca. Ja postać Irvina zbadałem, posłuchałem paru wywiadów z nim na YouTubie, on ma swoją stronę, zobaczyłem, jakie książki napisał na ten temat. Tak jak mówiłem, trafiłem na niego w momencie, kiedy zainteresowałem się stoicyzmem. To było niedawno, jakiś tam, nie wiem, rok temu, nie pamiętam już, stoicyzmem i zainteresowałem się stoicyzmem współczesnym. Właśnie, może już mówiłem, a może nie, nie pamiętam, że zafascynowało, zastanowiło mnie to, że ktoś odgrzewa stare kotlety, tak? Jak można być współcześnie, jak brać można to na poważnie, te stoickie sposoby, te stoickie rady, jak sobie radzić ze światem, przecież to jest jakaś starożytna filozofia, dawno już nieaktualna, ale zobaczyłem, że oni robią to w sposób sensowny, biorą pod uwagę odkrycia nauk współczesnych, psychologii, właśnie współczesnych nurtów filozoficznych też, więc to nie jest głupie, to nie jest głupie i tak jak mówię, w świecie anglojęzycznym i w Polsce jest jakiś taki renesans stoicyzmu. No i później zwróciłem się do tego, co już tam jakoś po łebkach znałem, czyli do stoicyzmu starożytnego. Przeczytałem rozmyślania Aureliusza, zajrzałem do Seneki, posłuchałem też paru różnych rzeczy na temat, na temat stoicyzmu. No i tak jak mówię, okazało się, że stoicyzm to nie jest jakaś emocjonalna lobotomia, jakiś sztucznie wywołany stan obojętności na, na świat, na cierpienie bliźniego także. Zdejmę sobie kapelusz może, albo podsunę. O, tak będę siedział jak Włóczykij, żeby te cienie tutaj inaczej grały. Muszki mnie gryzą, może nie. W każdym razie jest to sensowna propozycja i tak jak mówię, on jest filozofem. W pisaniu tej książki pomagali mu ludzie z wydziałów biologicznych, z Wydziału Biologii, z Wydziału też e, religioznawstwa, czyli on zasięgał rad u ludzi, którzy, którzy penetrują inne dziedziny. On jest stricte filozofem, wykładowcą filozofii. E, Mówił, że w, jego, w czasach jego kryzysu wieku średniego poszukiwał jakiejś filozofii życia. Zwracał się ku buddyzmowi zen, ale stwierdził, że jest to zbyt trudne, a efekt, czyli oświecenie, jest rzeczą niepewną. Jest to coś dla człowieka zachodu jednak trudnego, więc sięgnął po bliższą nam tradycję filozoficzną, czyli po stoicyzm starożytny grecki. I z tego, co dalej on będzie pisał, mówił, nie wynika, że on jest przeciwnikiem koncepcji wolnej woli, tylko pokazuje, to jest dla mnie bardzo cenne, tutaj dodam coś od siebie, to jest dla mnie bardzo cenne, ponieważ będąc filozofem, nie wiem, ktoś tylko filozofię studiuje i to zamyka się w świecie właśnie tych interpretacji filozoficznych. To, co cenne on tutaj robi, to właśnie pokazuje, że człowiek jest też, podlega pewnym prawom biologicznym, psychologicznym, pewnym prawom związanym też z, z jakąś inżynierią społeczną, z socjologią, prawda, z psychologią, może nie wiem, z psychologią tłumu, ale bycie wśród innych też nas jakoś kształtuje, determinuje, na przykład nie chcemy być ośmieszeni. Więc ta wolna wola w przypadku człowieka jest, ale nie można abstrahować od tego wszystkiego, o czym mówi nam właśnie biologia, psychologia ewolucyjna i te właśnie nauki szczegółowe, czy te wszystkie eksperymenty właśnie, które, którymi on się posługuje, które daje jako przykłady właśnie. Stymulacja mózgu jest w stanie wpłynąć na twój stan psychiczny, czy ty chcesz żyć, czy nie. Już mam, kurczę, uszy pogryzione. Więc Irvine nie jest deterministą, nie jest jakimś biologicystą, nie jest jakimś współczesnym Dawkinsem czy innym biologiem, który stara się filozofować, więc dla mnie jest to pewne wzbogacenie pola poszukiwań. Tak jak mówię, w kolejnych rozdziałach, o których, o których już wspominałem, będzie pokazywał, jak różne szkoły filozoficzne, różni filozofowie, a także ekscentrycy różni starali się uniezależnić, wypracować pewne techniki kształtowania naszych pożądań, kształtowania naszego charakteru.
i sprzeciwiania się temu naporowi tych czynników właśnie, tych bodźców, tych pobudzeń ewolucyjno-biologicznych. Także będzie odwołał się do kwestii religijnych, więc nie jest jakimś walczącym ateistą, więc będzie pokazywał, jak różne sekty protestanckie, jak święty Jan od Krzyża w katolicyzmie starali się pokazać po prostu, jak z tym wszystkim walczyć, jak to, jak to kształtować, gdzie jest pole naszej wolnej woli. Więc tak to widzę. Rozdział biologiczny, o tym systemie biologicznym, motywacyjnym, wewnętrznym jeszcze będzie i płynnie przechodzimy dalej w analizę, w analizę tej drugiej części. Tyle na dzisiaj, tyle gadania. Gryzą cholernie. Połażę po tej skale, jeszcze porobię zdjęcia, dopiję moją zakrytą przed tymi midgetami kawę i tyle. Pozdrawiam wszystkich. Polecam, polecam tą książkę, naprawdę. Jest tłumaczona, przepraszam, na polski. Jest dostępna po angielsku, więc bierzcie i czytajcie, jak chcecie. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.